Siemka, witam w filmie, w którym postaram się dobić jak najwyższy poziom jednego dnia. Znajduję się na 24. polskim serwerze w gildii na fali z maksymalnymi bonusami. Także chciałbym podziękować tej gildii za udostępnienie miejsca. Na fali liderka Elwira, bardzo dziękuję. No i generalnie gram sobie tutaj magiem. No i moim zadaniem jest zbicie jak najwyższego poziomu. Zakupiłem sobie pakiet startowy, czyli 185 grzyba mam, gryfosmoka, nieśmiertelkę. No i myślę, że mogę przejść już do karczmy. Cel pierwszy, dobić 10. poziom, a eventy mamy generalnie takie.
Wesołych świąt Wielkanoc!
Na grzyby, na expa, to chyba najważniejsze, reszta aż tak mnie nie dotyczy.
Pośpiesz się, zaraz zamykamy.
Także dobra, teraz sobie dobijam 10. poziom.
Rozejrzyj się.
Jak widać, poszło to dosyć szybko, strefa świata odblokowana. Pierwszy loch już jest dostępny. No i poszło na to tylko w zasadzie 9 awki, 9,5. Także mega szybko, fajnie na tych bonusach można progresować. Bo przypomnę tylko, że bonusy od gildii 200% do expa, 200% do golda i aż 50% obrażeń od portalu gildyjnego, więc mega dobrze.
Chcesz zarobić Witam.
No i dobra, jak jest 10. poziom, no to gabinet magii, no i trzeba znaleźć klaser. Tutaj 10 klepsydr, potka na wytrzymałość też jak najbardziej sobie przyjmę, kolejna i jest już tutaj od razu klaser, więc dużo mnie to grzybów nie kosztowało, żeby zrolować. No i klaser mam, także teraz generalnie będę sobie przez następne kilka godzin, to zaczynałem w ogóle po północy, więc przez następne kilka godzin, później jeszcze rano, będę właśnie sobie ten klaser nabijał. No i tego samego dnia rano klaser udało się podbić do 19% i w międzyczasie też zrobiłem dwa lochy, także udało się dobić poziom 11. No i teraz stwierdziłem, że sobie podbiję troszkę poziom, tak do 18, żeby móc znaleźć lepsze itemki w sklepie. No jak ten poziom już dobiłem, no to tych itemów szukałem. Także trochę grzybów poszło. Moim zdaniem teraz, jak już po fakcie jestem po tym całym dniu, no to zdecydowanie za dużo. No i poszedłem robić dalej lochy, także król nocny pokonany, dalej Banshee pokonana, szkielet wojownik, jak widać, już nie chciał paść, także wróciłem do karczmy i stwierdziłem, że dobiję poziom 20 i odblokuję sobie nowy loch. I tutaj miałem strasznego pecha, bo zanim znalazłem ten klucz do drugiego lochu, no to zdążyłem już bić 24 poziom, ale w końcu go znalazłem.
No i jak go znalazłem, no to od razu ten loch trzeba było zrobić, ile tam dało radę. Więc wodny gląb w pyk, od razu poleciał 25 poziom, co oznacza odblokowaną twierdzę już, więc od razu ruszyłem z budową, 15 minut. Pakietu twierdzy nie kupowałem, co też jest może małym błędem, ale no nie chciałem też tak dużo wydawać, aczkolwiek jakoś tą twierdzę sobie zdążyłem jeszcze fajnie rozwinąć, co zobaczycie za chwilę. No i kolejny przeciwnik, czyli Yeti. No i Yetiego też udało się pokonać. No i tu mamy przeskok kilka godzin do przodu, także klasera jeszcze sobie trochę podbiłem, bodajże do 30%, teraz nie jestem pewny. Twierdzę rozbudowałem, więc klejnoty już mogłem sobie kopać. Pierwszy poleciał na siłę niestety, ale kolejny poleciał już czarny, czyli na cechy wszystkie. No i teraz generalnie musiałem sobie znaleźć jakąś nową broń ze slotem, żeby ten czarny klejnot wrzucić. Ale zanim to mogłem jeszcze pokonać jednego przeciwnika w lochach, czyli szamana Woodu. No i tutaj zaczął się pierwszy z problemów, czyli brak golda. Nie mogłem kupować nowych itemków, takie, które po prostu by mnie dosyć wzmocniły. Drugim problemem, a raczej błędem moim jest to, że strasznie dużo rolowałem, więc pozbyłem się masy grzybów, które potem mi zabrakło, jak zobaczycie. Ale generalnie sobie coś tam w końcu podmieniłem, coś mi dopasowało i stwierdziłem, że idę na lochy. No i tutaj ohydny gremlin z czarnym klejnotem usadzonym. To w ogóle jakby moja postać dostała takiego mega buffa. Kamienny olbrzym dalej, też bez problemu. Epic jajko, nowy pierścień wleciał. Więc jak widać, ten czarny klejnot mega dużo dawał, zwłaszcza że w broni no to podwójna siła. Mięsny golem też 40 poziom poleciał. No i tutaj właśnie ten błąd, że zamiast wziąć po prostu obojętniaką broń, byle ze slotem i te lochy klepać, no to właśnie za długo szukałem. A jak widać, no to te lochy padają bardzo fajnie, a grzybów bym miał sporo więcej. Tutaj sprawdzałem na SF Toolsie, wyszło, że kamienny troll 26%, książę ciemności 10%. Także jak najbardziej oboje byli do zrobienia. Więc stwierdziłem, że trzeba te grzyby wydać i ich jakoś przeklikać. No i kamienny troll padł, co oznaczało 30 poziom. No i mogłem już szukać nowego klucza. Ten na szczęście wleciał szybciej niż ten do drugiego lochu, także go zgarnąłem i znowu miałem nowy loch do klepania, także kilku przeciwników mogłem tutaj pokonać. Awki mi zostało około 50, także no nie za dużo, ale nowy loch już odblokowany i pierwszy szczur 32 poziom, także bez problemu te pierwsze lochy tak o sobie klikałem, zdobywałem golda, expa, no i szło to dosyć fajnie do przodu.
Dalej rąbnięty rabuś. No i przyszedł czas na zamknięcie pierwszego lochu. Trochę grzybów mnie to kosztowało, ale w końcu się udało i dostałem taką oto fajną czapkę epicką. No i tutaj zamiast od razu włożyć klejnot do hełmu, próbować dalej klepać lochy, to nie wiem czemu stwierdziłem, że sobie ogólnie powymieniam ekwipunek i wydałem masę niepotrzebnych grzybów, bo ten sam klejnot dałby mi takie wzmocnienie, że znowu kolejnych przeciwników mógłbym pokonać, no i potem szukać itemów na wyższym poziomie, no co miałoby większy sens. No ale człowiek uczy się na błędach, kolejny raz na pewno lepiej by takie coś mi wyszło. No i po tych odmiankach okazało się, że mam bardzo duże procenty na lochy, także no tam ruszyłem i zacząłem klepać, expić po prostu dalej. Kolejny epik, akurat babcie, 34 poziom. W twierdzy no to skipowałem po prostu klejnoty za parę grzybów, no bo każdy taki klejnot no to jednak bardzo dużo dawał. I lepiej właśnie było wydać klejnoty na skipnięcie klejnotu niż na kilka prób w lochach, co też nie od razu zajarzyłem. No i tutaj lochy cały czas bez problemu mogłem sobie jeszcze robić, 36 poziom. Cały czas to fajnie szło, wystarczyło dodawać nowe klejnoty i póki co było bez problemu. Trochę golda się zebrało, więc stwierdziłem, że to dobry moment na podbicie troszkę statystyk. Kolejny czarny klejnot. No i czas na zamknięcie drugiego lochu. I tu akurat za pierwszym razem i dostałem nową zbroję. I to na 3 cechy, także bardzo fajnie. Poziom 39, także się zbliżyłem do 40, gdzie zdobędę po prostu nowy klucz, który mi pozwoli na kolejne ekspienie. Tu kolejne skipowanie klejnotu. Niestety poleciał mi na wytrzymałość i kilka kolejnych też niestety pechowo na tą wytrzymałość. Potem jakiś chyba na szczęście też poleci. Także skipowanie klejnotów niestety nie było po mojej stronie. Ale dalej pokonałem poczwarę, także 41 poziom. No i tutaj zacząłem szukać kolejnego klucza. Na szczęście ten klucz też dosyć szybko udało się odnaleźć. Także zadanko zrobione. Jeszcze dwa piwa zostały do wypicia w karczmie. No i kolejny loch odblokowany, 52 poziom przeciwnik. Także bez problemu sobie po prostu klikałem, grzyby wydawałem.
No i tak do 44 poziomu. Tutaj dostałem nowe jajo ze slotem, także fajnie tutaj byłoby umieścić sobie nowy klejnot. Dalej znowu niepotrzebnie wywalałem grzyby na rolowanie itemów, zamiast szukać nowych klejnotów. No bo jak tutaj widać, w tym momencie 3 itemy mam ze slotem, a klejnotu nie mają. Więc jakikolwiek klejnot dałby giga wzmocnienie. A ja zamiast tego stwierdziłem, że szukam nowych itemów. Także totalnie bez sensu. Udało się co prawda znaleźć nową broń. Średnie obrażenia dużo wyższe, ale czy to było tego warte? No, teraz myślę, że nie. W międzyczasie sprawdziłem szansę na wygraną, no i to było około 1% na przeciwnika, więc no to było tragiczne, więc koniecznie potrzebowałem nowy klejnot, no i poleciał na wytrzymałość. Także stwierdziłem, kurde spoko, no ale jednak wolałbym czarny klejnot. Także szukałem kolejny klejnot, no i tym razem poleciał na szczęście, więc już w ogóle tragicznie. Także no trzeba było spróbować jeszcze raz. No i z kolejnego kopania znowu poleciało szczęście. Także no strasznie tragicznie stwierdziłem, dobra, wrzucam wytrzymałość już do tego. Szczęście też gdzieś tam wrzucę, no bo lepiej tak niż sprzedawać po prostu cios krytyczny ponad 50%. No i tak musiałem sobie po prostu poradzić. Teraz szanse na wygraną wynosiły 35%, no także było to już sporo więcej niż ten jeden. Aczkolwiek gdyby poleciały lepsze klejnoty, no to w ogóle byłoby na luzie. Czarny do broni, zamiast dwóch na szczęście, nie wiem, na inteligencję albo na wytrzymałość, cokolwiek przydatnego, no to bym pewnie nawet mógł mieć 100%, obstawiam. No i zajączek, pierwsze podejście nie wyszło, grzybów zostało tylko 8, poziom 44. I tu sobie klikałem te grzyby, 30 parę procent, ale królik dopiero za którymś razem poszedł. Dobiłem 46, zostały dwa grzyby. Także w tym momencie już widziałem, że problemem nie jest gold, tylko ilość grzybów, które wcześniej bez sensu wyrzuciłem. No i tutaj już dobiłem ostatnią awkę, jak pamiętam, i udało jeszcze dobić się z karczmy 47 poziom. Ale to jeszcze nie był koniec, czekałem na ostatni klejnot, tutaj było chyba 10 minut przed północą. Grzybów już nie miałem, żeby skipować klejnot, więc tą ostatnią godzinkę poczekałem i 10 minut przed północą trafiłem klejnot na wytrzymałość. Szukałem kolejnego, aczkolwiek już wiedziałem, że i tak go nie wykorzystam, bo go wykopię dopiero po północy. Także teraz mając ten klejnot na wytrzymałość, no to wrzuciłem go sobie do ekwipunku. No i według SF Toolsa miałem 41 i 22% na wygraną. Grzyb tylko jeden, nie pytanie, czy to wystarczy. Jak widać, na jednego przeciwnika wystarczyło. Poziom 48. Grzybek jeszcze jeden został, bo to było darmowe podejście. No i czy drugi przeciwnik padnie?
I tutaj niestety zabrakło, grzyby mi się skończyły, ale jeszcze był ABWW. Także moja ostatnia nadzieja.
Szczęśliwy dzień?
I tutaj miałem farta, trafiłem 3 grzyby. Także moja przygoda jeszcze się nie skończyła i jeszcze jakaś minimalna nadzieja była na pokonanie tego ostatniego przeciwnika. No i pytanie, czy uda się dobić poziom 50? 3 grzyby tylko. Pierwsze podejście nie udało się, ale za to drugie już się udało, poziom 49. Bardzo mało brakuje do 50 poziomu. No i tutaj znowu sprawdzam kolejnych przeciwników. No i 22%. Jeden grzyb, jedna wygrana do 50 poziomu. A 50 poziom, no to już będzie legendarny loch, który też jest już git. Aczkolwiek przypominam, że do północy zostało jakieś 5 minut tylko w tym momencie. Także no czasu i tak nie za dużo. <clears throat> No i ostatnia walka przegrana. Także tym samym moja przygoda się zakończyła. 49 poziom ostatecznie dobić się udało. Awki już nie było, walk na arenie nie było. Wszystko po prostu już co mogłem, to zrobiłem. No i tak to właśnie ten jeden dzień mniej więcej wyglądał. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Wiem, że strasznie dużo błędów zrobiłem. Myślałem, że mam wszystko dosyć pod kontrolą, ale później po fakcie do mnie dochodziło, jakie błędy robię. Więc ogólnie chciałbym takie coś powtórzyć, ale również chciałbym to powtórzyć z drugim pakietem twierdzy, żebym mógł po prostu sobie na spokojnie wcześniej kopać te kryształy, bym miał też więcej grzybów. No i wtedy myślę, że poziom zdecydowanie wyższy można by było dobić, bo od któregoś momentu już po prostu te poziomy z każdym kolejnym lochem leciały, no i było po prostu no dużo łatwiej, nie? Także jeśli chcielibyście jeszcze taki sam odcinek, tylko no w lepszych warunkach, z lepszą <laughs> wiedzą powiedzmy, no bo już po tym odcinku się sporo nauczyłem, no to dajcie znać w komentarzu. Jeszcze jedna ważna sprawa, no to tak sobie sprawdzałem kolejne eventy, no to chciałbym to zrobić w taki weekend, co będzie event na Expa i Golda, no bo tego Golda też jednak troszkę brakowało, a gdyby był, no to byłoby dużo łatwiej, chociażby jak chodzi o wymianę itemów. Także jakbym robił jeszcze kolejny taki odcinek, no to zdecydowanie w te dwa eventy jeszcze. No i taki najbliższy event, nie wiem czy nie jest dopiero w sierpniu, jak tam sprawdzałem, więc możliwe, że dopiero wtedy by to było, ale napiszcie w ogóle, czy byście takie coś chcieli. A dzisiaj to na tyle, także dzięki za oglądanie. Na razie, siemano.